Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Final Fantasy XIII. No i tutaj dalej się przeprawiamy przez te labirynty, znaczy labirynty, <laughs> przez te autostrady bardziej chyba. Tutaj już żadnych potworów nie ma na szczęście. Tego durnego behemota ominąłem. Tak mało brakowało, kurde. O, co to jest? Trochę się pośpieszyłem z tym, że nie ma potworów. A, złapał mnie. No cóż, trudno, już z nim sobie powalczymy. Ale już mamy go przeskanowanego, widzę. Musieliśmy na pulsie z nim walczyć. No to ciśnijmy. No jak stagger się wbije, no to moment pójdzie, bo widać bez staggera. Nawet HP-ki mu spadają nieźle. Dobra, stagger wszedł, to teraz będą hity szły jak szalony. No jeszcze jedna seria możliwe. Nie, to max dwie. No, mało brakowało.
Easy.
Jedna seria wystarczyła. Plus jeden hit. <laughs> Dobra, 5 gwiazdek jest. Dobra, żadnego dropu nie było niestety. Ale mi się zawaliło, kurde, i musimy skakać. No nie, skakać nie musimy, ale manewrować trzeba. <laughs> Pomiędzy tymi ruinami, zawalonym sufitem. No, kolejne potwory. A, pudło. No, jak on mnie dorwał, jak tutaj już wyprostowany szedł. Czyli tutaj nie było już areny walki. No, co za fiuty. Się zbufował jeszcze. A, stagger już wszedł, po co ja tu się przełączam? Dobra, to lećmy na staggerze. Widać ich, to nie muszę debufować. Absolutnie. No, atakujcie. Tak. Nie trzeba w ogóle debufować tych słabiaków. Myślę, że oni trochę silniejsi będą.
No, jakieś 60 tysięcy expa zdobyłem to pomiędzy odcinkami właśnie. Tutaj powzmacniałem odrobinę. A, za dużo ich tu było. Ale cóż, expik zawsze się przyda. Dobra, pierdzielniemy ringę. Jeb. Wow. Jakim cudem on był podrzucony, skoro nie miał stagera? Nie wiem tego, ale jak dla mnie to dobrze. Dobra, Diversity szybko. Lecz się, Vanille. No. Trochę silni są. Kurde, zaraz padnie. Vanille zarzuci leczenie. Dobra. Dobra, ten padnie. Zostanie jeszcze chyba trzech przeciwników. Jeb, Ruinga, bum. Kurde, silni ci żołnierze nawet. Mało co zginął. Ale już tych słabszych się pozbyliśmy i teraz możemy jeszcze prawie. Dobra, padł. Teraz z tymi żołnierzami możemy się zająć. Jeb, skopa. Nie będziesz mnie tu strzelać. W sumie on też słabiak jest. Nawet stagera nie muszę wbijać. <laughs> I pada. No, dobijcie go.
Be ready for the next fight.
O, trochę mało expek za nawet ciężką walkę, można powiedzieć. No bądź co bądź, prawie zginąłem. <laughs> O, skrzyneczka, je. Kurde, nie mogę otworzyć. Dobra, to walczymy ze z tym oto behemotkiem. Mam go przeskanowanego? Nie. No to Libra. Albo może najpierw w ten sposób sobie to zrobimy. Ja tu będę bił, Lightning niech leczy, a Vanille narzuca statusy. Tradycyjnie. Żeby jeszcze jej coś wchodziło tutaj. Dobra. Zatrucie weszło.
No jeszcze jeden. Czy w sumie dwa mogłyby wejść. Właśnie, Imperial i D-Shield. No Vanille, postaraj się troszkę bardziej. No kurde, przemienia się i teraz wszystkie debuffy zejdą. A nie. Jeszcze nawet nie odrodził CHP-ków. Dobra, trudno, trzeba sobie poradzić w ten sposób. Noż, kurwa mać. Serio, kurwa? Jest niemożliwe, żebym nie miał doekspionych postaci wystarczająco. Siedziałem tyle czasu. Tak, zauważył. Bo jak żeby inaczej. Gdzie ty znowu? Tu mi skaczesz, ja pierdzielę. Ech. Teraz mam jakieś shroudy. Ha. Teraz mnie nie zobaczysz, ciulu jeden. Od razu od staggera. Dobra, Libra. I lecimy. No, mam nadzieję, że kurde tutaj pocisnę go bardziej niż przedtem. Wystarczy, żeby nie opadł. No, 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 dawaj znowu szybko. Co on? No żal. Dobra, na Diversity, żeby leczyła ciągle nas. No właśnie, jeden hit na... No tak, jeszcze jeden, może szybciej troszkę to... No tak, jak ja mam tu kuźwa wygrać, powiedzcie. No ja pierdzielę. Żeby zwykły behemoth był tak silny. Dobra, to zrobimy tak. Nie, nie dogonisz mnie. Dobra. Teraz może się uda.
No i lecimy. Teraz powinno pójść dużo lepiej. Na jednym staggerze może go wykończymy. Dobra. Lejmy tą gnidę. Mam nadzieję, że zdążę. Kurde, pierdzielnijcie jeszcze coś mu tam. A, teraz się nie zbugował. Dobra, w ten sposób niech jeszcze coś tam Vanille mu narzuci. No, jakiegoś debuffa. A to Lightning lecz, lecz. I to szybko. Dobra, coś mu tu weszło. Dobra, padł. W sumie nie wiem, czy to było potrzebne te debuffy, ale wolałem, kurde, zrobić, bo dać mu te debuffy w razie co chociażby. To masakrycznie poziom trudności. O, kolejna rzecz na Sela. Dobra, save'ik jest. Save'ujemy sobie. W ogóle tutaj już coś tutaj mogę rozdać, to rozdajmy szybko. To Sentinel siła je K. Za dużo to tutaj nie porozdawałem. No ale cóż. Dobre i to chociaż siły trochę. <laughs> No, Lightning siły to nie będę wykupywać nawet. Omijam siłę. No i Vanille jako medyka. Hapeki się przydadzą jak najbardziej. I magia. Dobra. Bardzo ekscytujące. <laughs> A zapiszmy jeszcze raz. Czemu by nie? Dobra. To lecimy dalej. Co my tu mamy? Jakiś robocik. Jest nasz przyjaciel Roche.
If that is what it takes to stop you.
Oh, we're on the same side here. We came back to stop all of this.
Nevertheless, you are l'Cie.
Czyżby walka z bossem się szykowała?
We can trust the pawns no more than the fal'Cie who moved them. Humanity's fate rests in its own hands.
No dobra, no to pierwsze co to Libra Scope pójdzie.
It's not leaving us a choice.
I'll not entrust our fate to the sea.
Nie to. No spróbujmy jakoś tu podziałać. A, nie Diversity. To miało być. W sumie jakiegoś mega damage to on nie zadaje póki co, ale niech tam Lightning leczy. Wejdzie tu jakiś w końcu debuff, czy nie wejdzie? W ogóle Vanille coś tu rzuca, czy nie rzuca? No, nic tutaj nie rzuca, kuźwa. No to Diversity. Albo też inaczej. Lecimy z koksem po prostu. Nie wiem, czemu żadnych debuffów Vanille tutaj nie rzucała, ale dobra, niech jej będzie. Mi się by przydały w sumie jakieś debuffy na niego. Zawsze większe hity by szły. No, zaraz mu stagger wejdzie. No, co ja tutaj mam? Teraz może coś wejdzie. Vanille, podziałasz? Chyba nie. No to lecimy, dopóki stagger. Kurde, Diversity. Tutaj mało już hapeków mam. Wiem, troszkę kombinuję za dużo, ale teraz podleczyć się <laughs> musiałem. Dobra, teraz możemy w ten sposób już lecieć. Przynajmniej przez chwilę, do końca staggera.
No dawaj, dawaj, zanim się skończy stagger. Dobra, jeszcze coś mu tam wbili. Diversity. Kurde, Vanillecz. Kurde, ale się zbufował. Co za chujek. Noż. Fuck. Co to kurwa miało być? Nie drzyj tej japy. Co on kurwa tam miał? Tak, to nic nie robił, hity szły, a nagle kuźwa jeb. Na 3 hity snoła. Zróbmy coś takiego w takim razie. Dobra, to już pominę. Nie da się pominąć. Świetnie. Dobra, teraz się da. No teraz już wiem, że przynajmniej nie da się debuffów na niego rzucić.
He's not leaving us a choice.
No nie mówcie, że jeszcze raz Libra Scope muszę użyć. No to lecimy Libra Scope. Dobra, wiem, że się przynajmniej będzie fiut buffował, to później będę musiał non-stop na Diversity siedzieć. Niestety właśnie. Ech. A teraz chociaż o tyle dobrze, że obronę mam zwiększoną. No dawajcie, dawajcie, stagger, niech wchodzi mu. No i teraz będą hity szły. No, zaraz pewnie użyję te swoje śmieszne buffy fiutek. Ciekawe, czy na bossie mogę użyć na przykład Samona. No, za dobrze to nie wygląda. Niestety. No, stagger schodzi, to już... Je, jeszcze walnęło mu. Jeszcze się uleczył chujek. No nie.
Vanille musi leczyć. Kurde no. Nie mówcie, że znowu padnę, no. To jest niemożliwe. Jaki to jest poziom trudności, kuźwa. Jak tutaj skoczyło to wszystko. Dobra, przestał spamować tym gównem. Nie, dalej, kuźwa. No tutaj będzie ta walka długo trwała, coś mi się zdaje. No niestety musi być jeden medyk. No i tak jest ciężko nawet z medykiem. No, dopóki nie przestanie spamować tym durnym atakiem, to nie mam co zmieniać nawet.
Much appreciated.
No dawaj, dawaj. Prawie stagger wbity.
Thanks.
A i znowu.
Much appreciated.
Dobra, stagger wszedł. Teraz chwilę się tutaj przełączymy. Może na dwie chociaż tury. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, Diversity. Podlecz trochę Vanille. Dobra. No, kolejne dwie tury może się uda. Uda się czy się nie uda. Szybko, szybko.
You gotta believe us.
A, jeszcze końcowy atak się udał. No i teraz znowu do Staggera muszę wróć.
Much appreciated.
Dobra, dawaj na mnie, fiutku. A wyleczcie tam szybciej. Kurde, ulecz lightning.
Thanks.
Dobra. No jeszcze trochę.
Don't do this, Roche.
Dobra. Spróbujmy jeszcze raz.
Much appreciated.
Debuffy, może akurat coś wejdzie. Mam taką nadzieję przynajmniej. A, dupa nic nie robi. No to lecimy Diversity dalej.
Thanks.
Albo tak spróbujmy. Szybciej trochę stagger przynajmniej się wbije.
Aż takiego mega damage'u teraz to on nie sadzi, bo przestał aż tak spamować. Więc zaraz będę musiał i tak na Diversity się zamienić. Dobra, podlecz trochę tu Vanille. Trochę się niebezpiecznie zaczyna robić. Dobra. I lecimy, bo stagger wbity. Mam nadzieję, że już do końca dam radę. No dawaj, dawaj. Kończcie go. Dobra, Diversity, nie ma co ryzykować. Ale właśnie padł. Hehe. Uff, no nie powiem. Trochę mnie to zaskoczyło. 10 tysięcy expa zawsze coś. Tak. Spierdalaj. Nie masz co tutaj szukać. Dziwnie wyglądał ten robot, nie powiem.
I don't understand. We want the same thing. Why can't we just work together?
These people are so blinded by fear, they can't even imagine it. Are we too late?
Not yet. And we can't give up. No one else knows the truth. Am I right?
Only we know about the plan to destroy Cocoon.
And which fal'Cie's behind it. Barthandelus.
Then what are we waiting for? It's time for some payback.
That's what I'm talking about. Once everything's finally out in the open, people are gonna have to wake up from this nightmare.
Let's show them how human we still are.
A tutaj ta rozmowa była na temat tego, że pomimo, że chcemy pomóc, to ludzie i tak są zaślepieni, bo jesteśmy l'Cie, no i to my jesteśmy właśnie tymi złymi. Tak, i tutaj lecimy do... Co to jest? Winda jakaś? Chyba winda. No to na dół. Przydałby się jakiś save'ik.
This isn't the time for people to be fighting each other.
No more running. I promise to help save Cocoon.
O, jedziemy na dół. O, czyż będzie tu save'ik? Chyba nie. O, furtka się otworzyła i można przejść.
No i musimy walczyć. Libra najpierw. No nieźle. Pamiętam, jak próbowałem na pulsie właśnie z nim walczyć. No dosyć silny był. No nie powiem. Kurde, w sumie teraz też jest dosyć silny. Dobra, w ten sposób spróbujmy. Lecz szybko, Lightning. Dobra, zdążyła. Dobra, coś mu tutaj weszło. Jakieś debuffy. Tak, kurde. Dobra, tylko teraz nie zawiedź Lightning.
Just follow along.
I Diversity. Tak może pociśniemy. Vanille będzie tutaj lepiej leczyć. Kurde, ale znowu pada mi prawie. Dobrze, że aż tak szybko nie atakuje. No też niezły damage ma. No ale myślę, że da radę tutaj go pocisnąć.
Keep it together.
Nie wiem, te buffy też robią swoje. Wow, co za fiutek. No nie. I po.
Ready to rock?
Uff, zdążyłem. Kurde, gdyby nie to durne oślepienie, to by Lightning Vanille uleczyła nas. No to dupa. Dobra, w ten sposób szybsze leczenie.
This is nothing.
No leczcie, leczcie.
Think I'm going down?
Kurde, no. Nie uleczą się, kurde. Mędy na fulla. Leczcie Vanille. Dobra, Diversity, lecimy od nowa Stagger. No już dużo mu hapeków nie zostało. Powinienem dać radę.
Kurde, prawie padłem. No nie fajnie było wypaść. Zwłaszcza teraz, jak już prawie na dobicie jest ten oto, nie wiem co to jest nawet, jakiś giga żółwik. <laughs> No i ogłuszył wszystkich, bo jak żeby inaczej. No i teraz padną wszyscy. Dobra, mniej więcej się udało chyba. Dobra, Vanille lecz lightning. Już prawie padnięty.
We gotta win this!
Dobra, wygram to. Już myślałem, że jak on tutaj wyleciał ten giga żółw, że będzie tak samo silny. Właśnie uratowałem ci dupę, kolego. <laughs> Chyba jednak zrezygnował. No właśnie, tamto na hita tym tąpnięciem miał mnie. A tutaj na 3 chyba. No i dzięki temu udało się wygrać. Dobra, 30 minuta jest, ja tutaj zapiszę. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. I do zobaczenia i na razie.